Lala ASMR. Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale Lala ASMR. Mam nadzieję, że u Ciebie wszystko dobrze, wszystko w porządku. Jesteś zdrowy, zdrowa i ogólnie czujesz się dobrze. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem z Soft Spoken. Pojawiło się kilka próśb na taki film. Ja jestem fanką szeptu i wiem, że wiele osób również, dlatego większość filmów na moim kanale jest właśnie z szeptem. Ale od czasu do czasu będę też nagrywać soft spoken. I postanowiłam nagrać film właśnie taki soft spoken z Show and tell, czyli pokażę Wam jakieś kosmetyki w tym odcinku. Będą takie jakieś polecane z pielęgnacji, takiej ciała bardziej, ponieważ jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy, produkty do włosów, makijaż, no to i produkty do ust, <laughs> no to już nagrywałam takie filmy i myślę, że właśnie gdzieś tutaj będą w trakcie filmu do nich odznaczniki. No a dziś pokażę Wam perfumy, no i właśnie jakieś takie produkty do pielęgnacji ciała. No więc taki jest plan na ten odcinek. Myślę, że sobie też troszkę tak na luzie tutaj pogadam. Podzielę się z Wami jakimiś przemyśleniami na temat produktów. Także jeżeli coś takiego Was ciekawi, albo jesteście po prostu fanami soft spoken, to zapraszam do oglądania. I przepraszam z góry za takie światło jasne, ale z góry za takie światło jasne, ale nagrywam w dzień, na zewnątrz jest słońce. Teraz mamy takie fajne słoneczne dni i nie udało mi się tak dobrze zasłonić okna, żeby zrobić takie ciemniejsze tło. Dlatego też mogą być takie trochę jakieś przebłyski. No ale myślę, że już przejdziemy do filmu. Jeżeli chodzi o perfumy, no to ja dostaję dużo od mojej cioci z Avonu. Tutaj mam taki koszyczek z perfumami. Część mam, chyba jakieś dwa perfumy mam w przyholu, tak żeby przy wyjściu można było po prostu się spsikać. A tutaj mam takie przeważnie nieotworzone. I też mam na przykład taką Mgiełkę do ciała z Avonu. No ma fajny zapach i do niej też mam balsam do ciała. Z Avonu również mam taki perfum w kulce. Do tego taką perfumetkę. I one są z tego samego rodzaju. Jest to zapach Perceive. I do nich mam również taki pełnowymiarowy perfum. Dalej mam Wish of Luck. Akurat woda toaletowa. Taki o zielony. Jeżeli ogólnie chodzi o perfumy, no to ja obecnie używam albo z Calvina Kleina, które potem Wam pokażę, albo te, które mam ze współpracy z Made in Lab, które imitują zapach, są wzorowane na zapachach takich oryginalnych, albo też czasem pożyczam jakiś od mojej mamy. Ja jak idę do szkoły, no to właśnie chcę, żeby te perfumy właśnie trwałe były i było długo czuć ten zapach, a te z Avonu niestety nie są aż takie trwałe i intensywne. Ten akurat Perceive jest w miarę spoczko, dlatego że jak go miałam na feriach, to ten zapach był dość długo wyczuwalny. No ale to jest woda perfumowana, więc on jest taki mocniejszy. Tutaj mam również z Avonu Eau de Bouquet, taki kwiatowy. Ogólnie ja lubię takie jakieś takie perfumy z nutą kwiatową. Może być też taka lekko cytrusowa, ale właśnie takie kwiatowe, delikatne, dziewczęce to jest coś, co lubię. Choć też czasem fajnie postawić na coś takiego mocniejszego. No, tutaj też mam dezodorant taki z Adidasa. Też do szkoły mam taki różowy, żeby po WF-ie móc się spsikać.
Dalej kolejny z Avonu, Summer White Sunset. Tego używam czasami właśnie sobie w wakacje. I ten akurat dostałam od chrzestnej. Dalej dwa perfumy z Adidasa. One są już naprawdę dość stare, dość długo je mam. Jeszcze jak byłam młodsza, nie wiem, może jak byłam w szóstej czy siódmej klasie. I tu mamy Pure Lightness i Fruity Rhythm. I właśnie z tego rodzaju mam ten dezodorant. I mam tu jeszcze jeden, taki nowy, Eye Shears Lucius, coś takiego. Jest pomarańczowy. I tak się prezentuje. Jeśli chodzi o buteleczkę, to jest taka nawet fajna jak dla mnie. Mam również taką mgiełkę Rock Love by Rihanna. No i tutaj już mam tak gdzieś dotąd. I ona też jest fajna, taka lekka. No i tutaj mam perfum, o którym mówiłam, z Calvina Kleina. CK In To You. Również polecam go. No i mam jeszcze te perfumy z Made in Lab, no ale już ich nie będę pokazywać, bo pokazywałam je w filmie ze współpracą. No dobra, kiedy już te perfumy mamy za sobą, to może pokażę Wam właśnie produkty do ciała. I tutaj mam taki balsam właśnie z tej serii z Avonu. To jest akurat Charming Body Lotion Blackberry and Musk. On daje naprawdę świetny zapach, jest perfumowany lekko i jeszcze właśnie jak go nałożymy i potem tą mgiełkę i właśnie jakiś perfum, to naprawdę mam taki intensywny, słodki zapach.
Mam również taki jogurt do ciała z Fluff, świąteczny. On jest taki lekko waniliowy. Tutaj mamy napisane na nim Fluff Xmas Cookie Rice Protein and Coconut Oil. Ja go używałam w filmie z takim spa i zabiegami świątecznymi i tam go był jako maseczkę wzięłam. No i on jest taki żółty i ma naprawdę fajny taki charakterystyczny zapach, ciężki do sprecyzowania. I tak, mam również taką z Fluffa śmietankę do ciała. Body cream nawilżająca. No jest wegańska i w 98% naturalna i mam tutaj brzoskwinie i karmel. Peach and caramel. I to tyle z balsamów. Mamy też jeszcze jakieś takie rodzinne, które czasem używam. Teraz jakieś takie kremy do rąk. Na przykład mam krem Nivea. To jest taki krem, jak mam jakieś skaleczenie czy mocno suchą skórę na łokciach, no to wtedy go nakładam. Jest taki naprawdę uniwersalny krem. Okej, teraz mam również taki z EOSa, EOSa, jak to woli. Wiśniowy i go miałam w zestawie z balsamem do ciała i pomadką. Taki to był zestaw świąteczny. Dalej z Avonu perfum, przepraszam, krem do rąk Avon Care Moisturizing with Royal Jelly, czyli z mleczkiem pszczelim. Mam tutaj również taką resztę świątecznego kremu goździkowego. On jest z firmy Cien, nie wiem dokładnie, jak to się czyta. Jest ona z Lidla. I dalej mam również kosmetyki z kalendarza adwentowego z Balea. Jeszcze jakieś mam resztki z kalendarza Spa Exclusive. Ale wydaje mi się, że może nie będę tu pokazywać tych produktów, bo tutaj mam właśnie odżywkę, mam maskę, balsam do ciała i to są to rzeczy, które zabieram zawsze na wyjazdy. Ale mam taką fajną rzecz. Jest to maseczka Overnight Lip and Mask. I jest naprawdę fajna, fajnie nawilża usta i po prostu ją nakładamy przed snem i ona sobie przez cały wieczór, przez całą noc sobie działa.
Tak, mam tutaj też peeling do ust z Manufaktury Piękna z Rossmanna i jest właśnie w takim małym słoiczku, małym pojemniczku. Widzicie, już jest sporo zużyte. Ma naprawdę fajny zapach. Jeszcze z tej Balea mam taki fajny krem, Nacht Cream Q10 z Omega Complex i jest właśnie taki na noc. Fajny, mocno nawilża, szczególnie w zimę. Ok, mam również Wam do polecenia. O nie, jeszcze jeden krem do rąk. Mam taki, nie wiem skąd on jest, już dość długo mam go. Ma taki cudowny, śliwkowo-waniliowy zapach. Uwielbiam go jesienią i zimą. I są z Perfecty Nature Effect z olejkiem. Rozpieszczający zmysły zapach i to jest taka konsystencja galaretki lekka. No, a teraz to, co chciałam Wam polecić. Jest to Tormentalum. Jest to świetna maść na jakieś wypryski, ona je fajnie wysusza. To jest coś takiego jak Tormentiol, tylko po prostu inna nazwa czy od innego wydawcy. I to po prostu nakładamy sobie trochę na noc, najlepiej patyczkiem i potem on tak wysusza krostki. Już z takich pielęgnacyjnych rzeczy mogę Wam polecić olejek rycynowy na rzęsy. Ja go nakładam, ale tak może raz, dwa razy w tygodniu, bo rzęsy mogą się szybko przyzwyczaić. I dzięki niemu właśnie włoski, tutaj te rzęsy rosną szybciej i są też takie odżywione. Z takich polecajek jeszcze, takich kosmetycznych, to pewno krem z filtrem 50+ Holika Holika. Zdecydowanie. Jeżeli chodzi o do ciała, to taki mój ulubieniec świąteczny to ten z Avonu, Gingerbread. I jeszcze taki jabłko cynamon z Avonu. Taki obecny ulubieniec to ten z Nivea Diamond and Argan Oil. I jeszcze mam taki z Fa, taki niebieski, on jest jakiś taki perłowy. Tylko że go mam na dole w łazience i zapomniałam go przynieść. I jeszcze takie czarne mydło różane. I jeszcze takie czarne mydło różane Arganow.
Moroccan Beauty. Ona jest z Rossmanna. I mam jeszcze taki fajny peeling do polecenia z Ziai. Fit Mango, gruboziarnisty peeling do ciała, glicerynowy. Już sporo mam go użytego. I już teraz czuję ten cudowny zapach. To jeszcze mam taki malutki pojemniczek i mam takie fajne kropelki do oczu, ponieważ ja noszę soczewki. Może, nie wiem, czy kiedyś o tym mówiłam. Płyn do dezynfekcji. Tutaj taki też do dezynfekcji z Bala z kalendarza. Mam akatar na noc i coś naprawdę fajnego, czyli mgiełka do poduszki. Ona jest z Fluffa, taka waniliowa. Ona jest anti-aging body and pillow mist, przeciwzmarszczkowa właśnie. Na dobranoc. Też wiem, że są takie mgiełki lawendowe i one właśnie ułatwiają zasypianie, a ta fajnie tak działa na skórę. Nie wiem, czy to jest tak naprawdę daje efekt, ale no ładnie pachnie poduszka i też ją naprawdę polecam. Nie spotkałam się wcześniej z właśnie takowym produktem. No, ja uwielbiam, jestem fanką takich ciepłych prysznicy i kąpieli z kulą. Tu akurat mam właśnie taką kulę przykładową. I naprawdę, jeżeli macie wannę, to polecam Wam kąpiel z kulą, z jakimś płynem do kąpieli, gdzie by było pełno piany, to bardzo naprawdę odpręża. Można sobie zapalić świeczki i zrobić jakiś taki fajny klimacik. Ja kiedyś robiłam sobie takie zimne prysznice, jako żeby na odporność i żeby tak napiąć skórę, ale teraz przerzuciłam się na takie gorące kąpiele, gorące prysznice, bo one naprawdę odprężają i mocno relaksują. No i jeżeli chodzi o ten film i o takie produkty, no to już wszystko, co chciałam Wam pokazać. Wyszedł taki w sumie dość krótki, ale no mam nadzieję, że mimo to Wam się spodobał. Jeżeli nie lubicie soft spoken, a mimo to zostaliście, bo spodobał mu się mój głos, to naprawdę mi miło. Właśnie wielu też z Was mi pisze, że mam ładny głos i ogólnie ja właśnie jak mówię soft spoken i naprawdę miło mi czytać takie komentarze. A tak teraz już abstrahując od tego filmu, to no, Wybiliśmy 8000 subskrypcji, za co bardzo Wam dziękuję. Jestem naprawdę Wam ogromnie wdzięczna. W sumie mogłam to powiedzieć na początku filmu, ale jakoś mi tak umknęło. No i chciałabym Wam podziękować. Naprawdę zakładając kanał, nigdy nie sądziłam, że tyle osiągnę. I jestem wdzięczna za każdego z Was. Mój piesek się odzywa. I tak jestem wdzięczna za Was, że Was mam. Wasze komentarze bardzo mnie motywują do nagrywania. I jeżeli chodzi o jakiś specjał czy coś tego typu, no to na ten 8000 nic nie zaplanowałam. Nie wiem, jeżeli kiedyś, za jakiś tam czas może uda się wbić 10 tysięcy, to na pewno się coś pojawi. I tak zastanawiałam się co i może nawet nagram dla Was, jak wygląda mój makijaż, wtedy taki film z twarzą. Nie wiem, pomyślę jeszcze o tym. No a i co? Dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Chciałabym Wam życzyć miłego dnia albo wieczoru, zależy kiedy ten film oglądacie. I co? Do zobaczenia w kolejnym filmie już za tydzień w środę oraz w jakichś takich shortsach z TikToka, które coraz częściej pojawiają się na kanale. Jeszcze raz dziękuję za obejrzenie. Dobranoc.